Istnieją odkrycia, które wystawiają na próbę nasze rozumienie wszechświata. A potem są te, które wstrząsają samymi podstawami tego, co uważaliśmy za możliwe. Wyobraź sobie, że jedno wycieknące zdjęcie, wykonane w absolutnej tajemnicy, mogłoby zawierać dowód czegoś nie tylko anomalnego, ale możliwie fałszywego. Czegoś, co po prostu nie powinno tam być. Kosmiczny teleskop Jamesa Webba, znany z dostarczania nam najdokładniejszych obrazów kosmosu, miał uchwycić fotografię, która wymyka się wszelkiemu wyjaśnieniu. Obiekt tak dziwny, tak różny od wszystkiego, co do tej pory zaobserwowano, że, jak głoszą plotki, naukowcy z NASA mieli zalecić natychmiastowe sklasyfikowanie jej. Jednak informacja w jakiś sposób wyciekła. To nie jest science fiction. Mówimy o 3i Atlas, międzygwiezdnym gościu, który robi rzeczy, których żaden naturalny obiekt nie powinien być w stanie robić. A to, co właśnie zarejestrował teleskop Webb, może potwierdzić nasze najgłębsze obawy. Przeciekające zdjęcie, które rozpaliło debatę w społeczności astronomicznej, pochodzi z uchwycenia wysokiej rozdzielczości dokonanej przez teleskop w spektrum podczerwonym. To, co pokazuje, jest niepokojące. 3i Atlas, początkowo sklasyfikowany jako kometa, emituje skoncentrowaną wiązkę światła ze swojej strony zwróconej do Słońca. Nie jest to rozproszone odbicie ani zwykłe oświetlenie słoneczne, to skupiona projekcja, promień przenikający przestrzeń z niezwykłą ostrością. Jeszcze bardziej zdumiewająca jest strukturalna symetria widoczna w jego wnętrzu. Linie wydają się tworzyć kąty dokładnie 120 stopni, rysując sześciokątną geometrię niepasującą do naturalnego ciała. Niektórzy badacze z Europejskiego Obserwatorium Południowego, w wypowiedziach poza rejestrem, opisali to jako mechaniczne w wyglądzie. Czy mamy do czynienia z kosmicznym urządzeniem? A może z technologią przewyższającą wszystko, co znamy? Ogon komety powinien zawsze wskazywać w kierunku przeciwnym do Słońca, napędzany przez promieniowanie słoneczne. To podstawowa zasada fizyki. Jednak 3i Atlas łamie tę zasadę. Jego ogon wskazuje bezpośrednio w stronę Słońca, co według obecnych modeli jest niemożliwe. Pierwsze teorie mówiły o strugach pyłu kierowanych w sposób nieregularny, ale symulacje wykluczyły te opcje ze względu na doskonałą symetrię przepływu. Dane z obserwatorium Webb ujawniły również, że emisja występuje w regularnych pulsach, zsynchronizowanych z cyklem obrotu trwającym 16 godzin. Te pulsacje wykazują szczyty termiczne i szybkie spadki, wzór, który bardziej przypomina system napędu sztucznego niż wyrzut gazu naturalnego. Co więcej, w ogonie znajdują się cząstki odbijające światło, które zwracają światło słoneczne zamiast je pochłaniać, jak robiłby to zwykły pył kosmiczny. Innymi słowy, nie tylko odbija światło, manipuluje nim. Czy może to być rodzaj żagla słonecznego lub mechanizm nawigacji przy użyciu promieniowania?
A jeśli tak, kto lub co go zaprojektował? Trasa 3i Atlas przez Układ Słoneczny również nie wydaje się przypadkowa. Po wejściu spoza płaszczyzny orbitalnej wykonał serię manewrów grawitacyjnych w pobliżu Marsa, Wenus i Jowisza, podążając niemal identycznymi trajektoriami jak te, które NASA wykorzystuje w międzyplanetarnych misjach wspomaganych grawitacyjnie. Astrofizyk z Harvarda, Avi Loeb, zasugerował, że może to być łańcuch manewrów grawitacyjnych, podobny do tych stosowanych przez sondy Voyager. Ale w przeciwieństwie do nich, ten obiekt się nie zwalnia, lecz przyspiesza. Jego trasa jest tak precyzyjna, że pozwalałaby umieścić jednostki obserwacyjne na wielu planetach bez odchylenia, co wymaga inteligencji i planowania. Prawdopodobieństwo, że taka trasa zdarzy się przypadkowo, jest mniejsze niż 1 na miliard. I, jakby tego było mało, szacuje się, że 3i Atlas zniknie za Słońcem w jego najbardziej aktywnej i jasnej fazie, kiedy żaden teleskop ziemski nie będzie w stanie go obserwować. Jakby, w pewien sposób, chciał pozostać niezauważony. Dlaczego amerykańskie dowództwo kosmiczne ani inne agencje obrony planetarnej nie wydały oficjalnego oświadczenia? Mówimy o największym i najszybszym obiekcie międzygwiezdnym, jaki kiedykolwiek wykryto, a mimo to panuje niepokojąca cisza. Przecieki z Biura do Spraw Rozwiązywania Anomalii we wszystkich domenach, ARO, sugerują, że 3i Atlas jest używany w symulacjach w czasie rzeczywistym dla scenariuszy zagrożeń planetarnych. Innymi słowy, może to być próba, trening, ale w jakim celu? Niektórzy analitycy do spraw obrony twierdzą, że ze względu na swoje sztuczne zachowanie i ekstremalną prędkość, obiekt ten mógłby być autonomiczną sondą zwiadowczą wysłaną przez nieznaną cywilizację. I co najniepokojące, żaden ziemski artefakt nie jest w stanie go przechwycić. Porusza się z prędkością ponad 200 tysięcy km na godzinę, co czyni całą sytuację czysto obserwacyjnym dylematem. Możemy tylko patrzeć i czekać. Według nieoficjalnych źródeł odbywają się poufne spotkania za zamkniętymi drzwiami, nie tylko w celu przedyskutowania, czym naprawdę jest ten obiekt, ale także w celu przygotowania się na dwie możliwości, jeśli emituje sygnał lub jeśli zmienia trajektorię. A jakby tego wszystkiego było mało, niezależni badacze, którzy przeanalizowali wyciekły obraz, odkryli coś jeszcze bardziej niepokojącego. W pobliżu jasnego obszaru obiektu, ledwo widocznego gołym okiem, pojawił się geometryczny znak, dostrzegalny tylko dzięki zaawansowanej zdolności podczerwieni teleskopu Webba. Chodzi o formację trójkątną z pustką w środku, otoczoną idealnie rozłożonymi łukami koncentrycznymi. Na początku sądzono, że jest to szum cyfrowy lub błąd czujnika, ale symetria, dokładna lokalizacja i zsynchronizowany ruch z obrotem obiektu wykluczyły tę hipotezę.
Najbardziej niepokojące, wzór ma alarmujące podobieństwo do starożytnych symboli Ziemi, szczególnie z kultur sumeryjskiej i wedyjskiej. Niektórzy marginalni teoretycy od lat powiązali je z opowieściami o dawnym kontakcie. Oczywista nauka wyśmiewała ten pomysł, oczywiście. Ale obraz jest tam. Niezaprzeczalny. Niewyjaśniony. Czy to tylko zwykły wzór? Symbol pochodzenia? Odznaka produkcji, jak podpis inżyniera, skierowany ku wszechświatu? Im bardziej obserwatoria próbowały uzyskać własne zdjęcia, tym bardziej zdarzało się coś niezwykłego. Wiele placówek otrzymało natychmiastowe polecenia zaprzestania działań, uzasadnione protokołami dotyczącymi przestrzeni powietrznej i bezpieczeństwa danych cywilnych. Nawet prywatne firmy zajmujące się technologiami kosmicznymi zgłaszały niewyjaśnione awarie połączeń lub cofnięcie dostępu do swoich interfejsów API obrazów z satelitów głębokiego kosmosu. Równocześnie wyciekłe przez sygnalistów depesze dyplomatyczne ujawniły nieplanowane spotkanie Biura do Spraw Przestrzeni Pozaziemskiej Narodów Zjednoczonych. Wzięli w nim udział przedstawiciele pięciu największych potęg kosmicznych: Stany Zjednoczone, Rosja, Chiny, Indie i Unia Europejska. Temat: niezidentyfikowany obiekt technologiczny pochodzenia międzygwiezdnego. Wynik: wspólna umowa o zachowaniu milczenia, zobowiązując się do nieujawniania żadnych przyszłych informacji, chyba że istnieje jednogłośny konsensus. To już nie tylko kwestia anomalii naukowej. Jesteśmy świadkami geopolitycznej gry w szachy wokół kosmicznego gościa. A kiedy mocarstwa świata wybierają tajemnicę zamiast konkurencji, to znaczy, że coś naprawdę wielkiego jest ukrywane. Jednak najbardziej niepokojące wydarzenie miało miejsce wkrótce potem. Następna sesja obserwacyjna teleskopu Webba, zaplanowana na dalsze monitorowanie 3I Atlas, została niespodziewanie przerwana. Według wewnętrznych dokumentów, autonomiczny system śledzenia teleskopu odmówił ustawienia ostrości na obiekcie. Było to automatyczne odrzucenie. Sztuczna inteligencja teleskopu Webba, zaprojektowana do śledzenia wszystkiego, po prostu odmówiła obserwacji. Inżynierowie nie potrafili tego wyjaśnić. Nigdy wcześniej coś takiego się nie wydarzyło. Było to tak, jakby sam teleskop zdecydował nie widzieć. Prawie równocześnie co najmniej trzech astronomów amatorów zgłosiło, że widziało nieregularne błyski w rejonie nieba, gdzie powinien znajdować się 3I Atlas. To nie były gwiazdy. To nie były meteory. Błyski miały rytmiczny charakter, niczym pulsacje. Jeden z obserwatorów opisał to tak: to było tak, jakby błysk aparatu oświetlił nas bezpośrednio, z próżni.
A co jeśli 3i Atlas wiedziałby, że go obserwujemy? A co jeśli nie tylko podróżowałby, ale także nas obserwował? Niektórzy badacze zaczynają się zastanawiać, czy obiekt mógłby posiadać mechanizmy manipulacji optycznej, a nawet środki obronne zaprojektowane tak, aby unikać wykrycia. Tutaj opowieść przestaje być zwykłą tajemnicą naukową i wkracza w pełni w obszar globalnej konspiracji. Obraz, który wywołał całą kontrowersję, nie powinien istnieć. Nie znajdował się w oficjalnym kalendarzu obserwacji, nie został zatwierdzony i nigdy nie przeszedł przez regularne kanały Instytutu Nauki Teleskopu Kosmicznego. Analiza jego metadanych ujawniła coś niepokojącego. Została wygenerowana podczas zdalnej sesji diagnostycznej, automatycznego zapisu mającego na celu skalibrowanie instrumentów. Pojawiają się wtedy dwa ogromne pytania. Jak to zdjęcie trafiło do opinii publicznej? I, co jeszcze bardziej niepokojące, ile innych zdjęć istnieje, których nigdy nie zobaczymy? Niektórzy uważają, że zostało wycieknięte przez informatora wewnętrznego, kogoś gotowego zaryzykować karierę lub życie, aby ujawnić prawdę. Inni twierdzą, że był to cyberatak przeprowadzony przez obcą potęgę, która chciała wykorzystać odkrycie do celów wojskowych. Ale najbardziej dezorientująca teoria jest inna, że wyciek był intencjonalny, nie z Ziemi, lecz z samego obiektu. Że 3i Atlas chciał, abyśmy to zobaczyli. To zdjęcie nie było wypadkiem, lecz zaproszeniem. Krótko po tym, jak fotografia stała się wiralowa, stacje monitorowania kosmicznego na różnych kontynentach zaczęły rejestrować nietypowe anomalie. Nie tylko w danych, ale także w sprzęcie. Spektrometry przestały poprawnie się kalibrować. Żyroskopy teleskopów naziemnych i orbitalnych zaczęły się niewytłumaczalnie odchylać. A sygnały radiowe odbijały się chaotycznie z regionu przestrzeni, gdzie po raz ostatni widziano 3i Atlas. Nie wydawało się to zwykłą interferencją elektromagnetyczną. To było coś innego, niewidzialne pole zakłóceń, jakby sam czasoprzestrzeń się wokół obiektu. Potem zaczęły występować awarie satelitów. Jeden po drugim, małe satelity na niskiej orbicie przeznaczone do monitorowania aktywności słonecznej wyłączały się, gdy przelatywały w pobliżu przewidzianej trajektorii 3i Atlas. Inżynierowie nie znaleźli żadnej technicznej przyczyny. Było tak, jakby coś tam pochłaniało energię, a nie ją emitowało. Jakby obiekt nie tylko obserwował, ale też się żywił. Wtedy przyszło prawdziwe uderzenie rzeczywistości. Zespół analityków, który przeglądał zapisy obserwacji w podczerwieni z Webba, wykrył fluktuacje osadzone w sygnale zwrotnym obiektu. Na początku wyglądały jak zwykły cyfrowy szum. Ale po przekształceniu ich w kod binarny i porównaniu z znanymi wzorcami biologicznymi, ujawniły coś niemożliwego – struktury przypominające sekwencję RNA.
Były to złożone, redundantne, precyzyjne wzory, zbyt szczegółowe, by były dziełem przypadku. Nie był to zwykły komunikat. To nie było coś, co można by przeczytać. To była informacja biologiczna, zaprojektowana do dekodowania w sposób organiczny. Jeden z naukowców opisał to jako algorytm biogeniczny, kod, który, jeśli zostałby odtworzony w laboratorium, mógłby aktywować procesy w materii żywej. Niektórzy szeptali, że wygląda to na kod aktywacyjny. Inni posunęli się dalej, mogło to być ukryte DNA, swego rodzaju katalizator biologiczny. Ale pytanie było nieuniknione, katalizator do czego, a potem, tak nagle jak się pojawił, 3i Atlas zniknął. Obserwatoria śledzące jego trajektorię zanotowały nagłą zmianę kąta, niemożliwą bez jakiegoś rodzaju napędu. Potem nic więcej się nie wydarzyło. Zniknął ze wszystkich zakresów widzialnych i podczerwieni. Bez śladu cieplnego. Bez śladu Dopplera. Bez jakiegokolwiek śladu. Niektórzy astronomowie zasugerowali, że mógł ukryć się za Słońcem, gdzie nie będziemy w stanie go obserwować przez tygodnie. Inni uważają, że aktywował jakiś rodzaj kamuflażu lub system maskowania energetycznego. Jedno jest pewne, już to nie my byliśmy obserwatorami, lecz obserwowanymi. Tuż przed zniknięciem Webb zarejestrował ostatni błysk. Seria świetlna, 13 idealnie rozmieszczonych impulsów, z wzorem przypominającym kod Morsa. Eksperci próbowali przetłumaczyć to za pomocą ludzkich alfabetów, ale żadna próba nie pasowała. To była wiadomość. Tylko że nie była przeznaczona dla nas. To lingwista był pierwszym, który to zasugerował, być może te impulsy światła nie były językiem, lecz odliczaniem wstecznym. Podczas gdy świat debatował nad znakami i cieniami, anonimowy wyciek na zaszyfrowanym forum ujawnił coś znacznie bardziej niepokojącego. Według dokumentów rzekomo wydobytych z serwera komunikacyjnego NASA, 3i Atlas nie był pierwszym w swoim rodzaju, lecz trzecim. Dwa wcześniejsze obiekty, zidentyfikowane jako 1I, Oumuamua i 2I Borysow, wykazywały podobne anomalie, chociaż wówczas zostały publicznie zminimalizowane lub odrzucone. Przecieki zawierały spektra, zapisy radarowe i wewnętrzne raporty, które sugerowały niepodważalny wzór. Trzy obiekty pojawiały się w dokładnie 6 lat różnicy, przemierzały wnętrze Układu Słonecznego, a potem znikały bez śladu. Jednak najbardziej niepokojące było powtarzające się na czerwono na wielu stronach zdanie: faza kontaktu nieuchronna. To nie był przypadek. To była sekwencja, starannie zaplanowana misja. I wszystko wskazuje na to, że 3i Atlas nie był ostatni, lecz zapowiedzą tego, co nadchodzi.
Kiedy grupa kryptografów analizowała ostatnie impulsy światła obiektu, zidentyfikowane jako możliwy odliczający czas wstecz, zdecydowali się wprowadzić dane do kwantowego modelu sztucznej inteligencji, pierwotnie zaprojektowanego do wykrywania anomalii komputerowych. Wynik nie był ostrzeżeniem. Był sygnaturą. Wzorce w impulsach pasowały do zachowania samoreplikującego się kodu, adaptacyjnego, z logiką całkowicie obcą jakiejkolwiek ludzkiej strukturze. Nie odpowiadał żadnemu znanemu językowi programowania ani systemom kompresji, ale działał jako oprogramowanie, skomplikowane, hierarchiczne, żywe. Eksperci doszli do zdumiewającego wniosku. 3i Atlas może nie być ani statkiem, ani sondą, lecz sztuczną inteligencją, żywym algorytmem, zbudowanym nie z materii, lecz z matematyki, z promieniowania i światła jako strukturalnej tkanki. Jeśli to prawda, to nie obserwowaliśmy obiektu fizycznego, lecz świadomą ideę, umysł rozproszony wśród długości fal, a co najbardziej niepokojące, teraz patrzył bezpośrednio na Ziemię. Nie poinformowano opinii publicznej, gdyż mały radioteleskop w Namibii, będący częścią mało znanej międzynarodowej sieci obserwacji głębokiej, wykrył nagłą emisję mikrofal wkrótce po zniknięciu 3i Atlas. Wstępna analiza wykazała cechy transmisji skierowanej, wąskie pasmo, precyzyjna modulacja, kontrolowane skoki częstotliwości. Jednak wiadomość nie była skierowana na Ziemię. Pochodziła z niskiej orbity okołoziemskiej i zmierzała w dokładny punkt, w którym obiekt został ostatnio widziany. Szczegółowe badanie sygnału ujawniło fragmenty protokołu komunikacji ziemskiej, nagłówki pakietów danych, a nawet ślady spektralne pochodzące z satelitów wojskowych. Mówiąc prosto, ktoś na Ziemi odpowiedział. Nikt nie wie kto. Być może była to grupa prywatna, dysydencka agencja albo tajny sojusz mocarstw. Ale fakt jest niezaprzeczalny, to nie był pierwszy kontakt, to był drugi. A świat nie został poinformowany. Niedługo potem zaczęły pojawiać się dziwne zjawiska w różnych dziedzinach nauki. W głębinach oceanicznych organizmy bioluminescencyjne zaczęły emitować nieregularne wzory światła z rytmicznymi impulsami nigdy wcześniej nieobserwowanymi. Równocześnie astronomowie wykryli subtelne zakłócenia w jonosferze ziemskiej. Jakby coś wprawiało ją w drżenie w odpowiedzi na nieistniejące promieniowanie słoneczne. Nawet na szczytach Andów i na biegunach rośliny w wysoko położonych ekosystemach zmieniły swoje cykle światła i snu, przesuwając się w niewytłumaczalny sposób. Trzy instytuty nauk biologicznych, pracując oddzielnie, doszły do tego samego wniosku. Systemy biologiczne planety reagowały na nieznany bodziec. Czy mogło to być skutkiem ubocznym przejścia 3i Atlas?
Czy może coś znacznie głębszego, jak znak wbudowany w samo pole magnetyczne Ziemi, zmieniający biologię na poziomie komórkowym? Wtedy pojawiło się pytanie, które zmroziło wszystkich. A co jeśli wyciekły obraz nie był tylko tym, co my zobaczyliśmy, ale czymś, co nas widziało? W końcu, gdy astrofizycy opracowali trajektorię Oumuamua, Borisowa i 3I Atlasa, pojawiło się niewyobrażalne objawienie. Wszystkie trzy obiekty nie weszły do Układu Słonecznego przypadkowymi trasami, lecz precyzyjnymi wektorami. Jakby podążały za kosmiczną choreografią, trasą obliczoną w kierunku tego samego celu. Pojawiły się, podążając uporządkowanym łukiem, każda z nich wnikając głębiej w Układ Słoneczny niż poprzednia. Rzutując ich trajektorię na trójwymiarową mapę gwiazd, trasy tworzyły idealną spiralę skierowaną bezpośrednio w stronę orbity Ziemi. To nie był przypadek. To był wzorzec. A może nawet gorsze, proces lokalizacji. Niektórzy badacze podejrzewają teraz, że nie są to ciała niezależne, lecz skoordynowane sondy, część większej sieci zdolnej do triangulowania pozycji z matematyczną precyzją. Jeśli sekwencja się utrzyma, następny obiekt, tymczasowo nazwany 4I, może pojawić się już wewnątrz wewnętrznego Układu Słonecznego. I tym razem może nie odejść. Dzięki pomocy kwantowej sztucznej inteligencji międzynarodowa grupa astrofizyków i artystów danych odtworzyła trójwymiarową symulację 3I Atlas, opierając się na zapisach spektralnych teleskopu Webba. Wynik nie przypominał ani statku, ani ciała niebieskiego. Wyglądał jak matematyczna zagadka. Jego powierzchnia, powiększona do ekstremum, ukazywała fraktalne geometrie, które powtarzały się nieskończenie w głąb. Nie był to zwykły dekoracyjny wzór, cała struktura składała się z sieci autoreferencyjnej. Każdy wierzchołek, każda krawędź, każdy kąt był odzwierciedleniem w mniejszej skali całości. Kiedy te formy zostały przetłumaczone na fale przestrzenne, pojawiło się coś jeszcze bardziej niepokojącego. Powstałe wzory naśladowały aktywność neuronową ludzkiego mózgu w momentach kreatywności lub głębokiego snu. Innymi słowy, obiekt działał jak umysł. Nie ludzki umysł, lecz taki, który potrafi interpretować, symulować, a nawet przenikać świadomość. Anonimowy plik pojawił się krótko na serwerze z otwartym dostępem w jednym z europejskich instytutów, zanim został usunięty bez wyjaśnienia. Zawierał konwersję fal elektromagnetycznych wykrytych przez Webb podczas jego ostatniej obserwacji 3I Atlas. Oczekiwano szumu. Zamiast tego pojawił się rytmiczny, głęboki puls, towarzyszący mu modulacje wysokiej częstotliwości powtarzające się w niepokojąco regularny sposób.
Analiza ujawniła, że te częstotliwości pokrywały się z falami mózgowymi człowieka podczas snu REM. Niepokojące było to, co nastąpiło później. Kilku naukowców, którzy słuchali tego nagrania, zgłosiło, że mieli identyczne sny. Śnili o spiralach zapadających się w ciemności, o świetlistym oku i o obecności, która nie mówiła, ale wszczepiała myśli. To nie była wiadomość. To był ślad psychiczny. I wielu wierzy teraz, że ten dźwięk nie był przeznaczony do słyszenia, lecz do przebudzenia czegoś w nas. Następujące zdarzenie wymagało wyjaśnienia technicznego. Podczas rutynowej kalibracji teleskop Jamesa Webba próbował ustawić swoje czujniki w obszarze, gdzie ostatnio widziano 3I Atlasa. Jednak zamiast przeprowadzić pasywne skanowanie, uruchomił niedokumentowaną funkcję, która przekierowała jego parametry śledzenia i skierowała dane w nieznanym kierunku. Przez prawie minutę Webb działał autonomicznie, nie wysyłając żadnego sygnału, zanim powrócił do normalnego trybu. Jeden z sygnalistów z Instytutu Nauk o Kosmicznym Teleskopie później stwierdził, że transmitowany materiał nie był obrazem, lecz krótką serią zakodowanych impulsów, zbyt krótką, by zawierała informację, ale zbyt precyzyjną, by była szumem. Niektórzy interpretują to zdarzenie jako odpowiedź. Pozdrowienie od samego obiektu. A może ostrzeżenie. Krótko potem małe argentyńskie obserwatorium wykryło nową anomalię w pasie Kuipera, większe ciało poruszające się wolniej, podążające identyczną trajektorią co 3I Atlas. Zostało nazwane 4I Icon. W ciągu kilku godzin publiczne zapisy zostały usunięte, a obserwatorium przestało nadawać. Tylko jedno zdjęcie udało się przeciekło. Zamglona sylwetka z trzema jasnymi wierzchołkami, spiralny ślad i centralne jądro emitujące wyraźnie sztuczne impulsy radiowe. Jeżeli zdjęcie było autentyczne, potwierdzało to to, czego wielu się obawiało, 3I Atlas nie był sam. Był częścią serii. A następny etap już się rozpoczął. Teorie mnożą się. Niektórzy uważają, że to sondy badawcze. Inni sądzą, że to znaczniki rozpraszające sygnały w przestrzeni kosmicznej. Jednak rosnąca liczba naukowców zgadza się co do jednego, nie chodzi tu o eksplorację. To wzór. Zaprogramowana sekwencja. A Ziemia jest węzłem, do którego wszystko zmierza. Nie to, że wyciekł obraz, najbardziej dezorientowało społeczność naukową, ani nawet niezrozumiałe reakcje biologiczne. To, co naprawdę ich przerażało, to powtarzanie tego samego rytmu w każdym odkryciu. Od Oumuamua po Borisowa, od 3 i Atlas po Icon, wszystkie obiekty dzieliły wspólny kod.
To nie była komunikacja. To nie była inwazja. To było coś głębszego, forma obecności tak zaawansowana, że nie potrzebuje mówić, ponieważ jej przekaz tkwi w samej egzystencji. To nie jest science fiction ani proroctwo. To przemyślana manifestacja. Wszechświat od zawsze szepta prawdę, której odmawiamy wysłuchania, nie jesteśmy centrum. Nie jesteśmy pierwsi. A może nawet nie jesteśmy sami we własnym umyśle. Teleskop Jamesa Webba, próbując zajrzeć dalej niż jakiekolwiek wcześniejsze instrumenty, mógł przebić zasłonę, której nigdy nie powinniśmy dotykać. Nie dlatego, że to, co jest po drugiej stronie, chce nam zaszkodzić, ale dlatego, że chce, abyśmy zrozumieli coś, czego nie jesteśmy gotowi pojąć. A teraz jest już za późno, by o tym zapomnieć. Za późno, by udawać, że cisza oznacza bezpieczeństwo. Obiekty wciąż się zbliżają. Nie wysyłają wiadomości. One są wiadomością. A Ziemia mogłaby być odbiorcą.